Czołem kochani, szczęść wam Boże. Jak znaleźć drogę do mieszkania w niebie? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Kiedy byłem małym chłopcem, mieszkałem w takim typowym, normalnym bloku. Owszem, było tam bardzo dużo mieszkań i fajnie było mieć nawet wielu sąsiadów. Ale szybko też zauważyłem, że w wielu większych miastach jest wiele większych bloków. Niektórzy mówili o nich wieżowce, że mieszka tam tak dużo osób. Ale później też zauważyłem, że ci ludzie z wieżowców to tak naprawdę nie mieszkają na tych największych możliwościach, bo przecież są w jeszcze większych miastach drapacze chmur, ogromne, sięgające samego niemalże nieba. Pomyślałem sobie, jak to by można było mieszkać w takich chmurach, na takiej górze, w takim wielkim domu z tyloma mieszkaniami. To musiałoby być fajnie. Ale później zastanawiałem się, może lepiej byłoby mieszkać w jakimś, no, może nie takim drapaczu chmur, ale pięknym pałacu, gdzie byłoby bezlika pokoi, mieszkań, z możliwością robienia wszystkiego. Niedawno też usłyszałem historię o pewnym domu, który był mały, niepozorny, tak na pierwszy rzut oka, ale no właśnie. Mała dziewczynka miała opowiadać, a nawet napisać wypracowanie o swoim domu. Napisała, że nie było tam za wiele pokojów, bo tylko dwa. Nie było też za dużo miejsca, bo trochę na stół, trochę na dwa biurka. W ogóle nie był to wielki dom. Ale w wypracowaniu napisała, że przy tym jednym stole jak usiądą, to można zobaczyć, że tata jej ma niebieskie oczy. I jak się spojrzy na mamę, to zobaczy, że mama też ma niebieskie oczy. Jej brat i ona też mają niebieskie oczy. A nawet ponoć kot też miał mieć niebieskie oczy. I napisała, że jak popatrzy się na nich, to można zobaczyć, że razem szczęśliwie mieszkają niczym w domu w niebie. Że mają takie niebieskie spojrzenia i ze sobą są najbardziej szczęśliwi.
Dziś słuchamy słów Ewangelii, które zapisał nam święty Jan. Posłuchajcie. Jezus powiedział: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj Pan Jezus nam tłumaczy, że On przygotuje nam mieszkanie i miejsca w domu naszego Boga w niebie, gdzie już czekają na nas liczne mieszkania. I wtedy, gdy tak to mówił i tłumaczył swoim uczniom, wątpliwość doszła do wniosku i do myślenia i do poczucia u świętego Tomasza Apostoła, który spytał się, jak oni mają tam trafić, skoro nie wiedzą, gdzie ta droga prowadzi. Jak dojść do tego mieszkania w niebie? I dostał odpowiedź, że znają drogę do nieba, bo to Pan Jezus, On sam jest tą drogą. Gdy idzie się Jego wskazaniami i Jego naukami, idzie się drogą do nieba. Pan Jezus też powiedział dzisiaj, że On jest prawdą, bo gdy się zaufa Chrystusowi, który mówi do nas swoją naukę, który pokazuje nam prawdziwość miłości, idzie się pewną drogą do nieba i nie da się zgubić. W końcu On też nam mówi, że ja, to znaczy, że Jezus jest życiem, bo prowadzi nas drogą do nieba, gdzie jest życie wieczne. On, zmartwychwstały Pan, chce, byśmy tam razem z Nim na zawsze, jako zmartwychwstali, żyli, cieszyli się swoją nawzajem bliskością.
Kiedy dziś słuchamy Ewangelii opowiadającej o mieszkaniu w niebie i kiedy przypomina mi się ta historia o tych niebieskich oczach z początku naszego dzisiejszego odcinka, od razu mam w pamięci jeszcze jedną ciekawą historię. Historię świętego brata Alberta Chmielowskiego, który postanowił oddać życie ludziom, którzy tu na ziemi nie mieli własnego domu, byli często bezdomni, biedni i samotni. I który odnalazł właśnie w nich spojrzenie Boga i który dla nich poświęcił całą swoją karierę. Także inni dzięki temu nazwali go bratem naszego Boga. Nieważne, jak wielkie masz rzeczy. Nieważne, jak wielki masz dom. Ważne jest, czy umiesz spojrzeć na drugiego jak na naszego brata i naszą siostrę. Bez względu na to, czy mieszka w pałacu, czy może nawet nie ma żadnego miejsca zamieszkania. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że aby znaleźć drogę do mieszkania w niebie, trzeba odnaleźć Chrystusa, który jest naszą drogą, prawdą i życiem. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie KPW. I dzisiejsze zadanie dla Was. Postarajcie zrobić się jeden, choćby tylko jeden, dobry, bezinteresowny uczynek dla kogoś, kto jest potrzebujący. Spójrzcie na niego z miłością, a zobaczycie w jego oczach swoją drogę do nieba. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!